Hejka! Witam was wszystkich w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzimy z vlogiem urodzinowym, tak jak macie w opisie. Vlog urodzinowy, dawno nie było żadnego vloga, pomyślałam, że dzisiaj zrobię takiego vloga, bo dzisiaj mam urodziny, moje czternaste, mam teraz już czternaście lat. Jezu, jak to szybko minęło, nie wierzę, że już mam czternaście lat, chociaż wiem, zaraz będą komentarze, że nie wyglądam na czternaście lat, no ale mam, bo się urodziłam w dwa tysiące siódmym. No i teraz wychodzę z rodzicami i jedziemy po mój prezent urodzinowy. Długo, długo na ten prezent e, mówiłam im, wspominałam, długo im, wiecie, tak mówiłam coś, że bardzo bym chciała to mieć. I w końcu jedziemy po niego. A, się cieszę, ale się cieszę, strasznie się cieszę, bo to jest mój prezent wymarzony i chyba już większość u mnie osób wie o tym. Moja siostra wie, moja przyjaciółka wie, wiedzą o tym. E, a moją przyjaciółkę Oliwkę zaproszę później, bo ona teraz jest u dziadków i nie może do mnie przyjechać, ale i tak się z nią zobaczę, <laughs> jak takie trochę późniejsze urodziny zrobię tak. E, no i co, my lecimy teraz po już ten prezencik. Ja w ogóle też dokładam e, się do tego prezentu, to nie jest tak, że... Bo to jest drogi prezent, może dla niektórych to pomyślą, że to jest tanie, ale dla mnie to jest drogie. I jedziemy. Dobra, zobaczycie później, co kupiłam. Dobra, kochani, ja się zbieram i lecimy! Wow! W ogóle patrzcie, Antonek śpi. Mój Antonek. Kocham cię. Już waży cztery kilo. Zobaczcie, jaki już duży, ale słodziutki, kocham go.
No ale do mnie też nie zadzwoniła, tak, a też, a też na święta wszystkiego najlepszego, tak, a też ani B, ani M to po pierwsze, a jeszcze odchodząc mówiąc taki tekst, że pani spojrzy w oczy, co tutaj
O, idzie do mnie. Wow! Co tak walnąłeś mi w ekran? O, spadasz. O, idziemy po słuchawki. Ale się cieszę, powiem że bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, bo idziemy pierwszy raz. O, jak ja się cieszę, idziemy po słuchawki na moje urodziny. Okazało się, kochani, że musimy poczekać jeszcze z dziesięć minut, bo one jeszcze nie są na stanie. E, przyszła dostawa i one są rozpakowane i teraz na razie są dostępne zwykłe, a ja nie chcę zwykłych, ja chcę Pro mieć. Ja już długo marzyłam o Pro i poczekamy z dziesięć minut i patrzymy w ogóle na telewizory, bo mój tata może kupić nam, może myślimy o nowym telewizorze, ale to na razie nie teraz, AirPodsy czekamy i czekamy jakieś dziesięć minut i będą! I też wieczorem zamawiamy sushi na moje urodzinki. Warsaw to są też takie pycha, polecam, sushi Warsaw, to jest najlepsze. Są pycha smaki. No i teraz dzwonimy, żeby nam Zaczęli robić. No, nie no, nie to, że zaczęli robić, tylko żebyśmy mieli już rezerwację na nasze sushi. A, kochani, udało się, moje AirPodsy są, mam już je pro, jak widzicie, pro, pro, pro. Jak przyjadę do domu, to wam je pokażę, otworzę i otworzymy je razem wspólnie. O, jak się cieszę! Hejka, ja już wróciłam do domu i będziemy rozpakowywać AirPodsy! Jezu, ale powiem wam, że ja się tak cieszę. To jest mój prezent urodzinowy. Ehm, rodzice mi dołożyli, moja siostra mi dołożyła. Kocham, kocham siostrzyczkę. To jest prezent od całej mojej rodziny. Naprawdę wszyscy mi dołożyli do tego właśnie prezenciku. I ja jestem naprawdę ogromnie z tego wdzięczna, bo ja marzyłam o tym i naprawdę dziękuję mojej siostrze, rodzicom, dziadkom. Dziękuję bardzo wam. No, a ja się zabieram za otwieranie. Jezu, ale to jest takie zła. Jezu, nie wiem, co, nie, nie mogę otworzyć tego. Po prostu jestem cały czas taka... Mam czternaście lat. AirPodsy mam, Apple Watcha, jeszcze iPhone'a. Uff, dobra, otwieramy, otwieramy. Otwieramy. Nie, nie mogę, cały czas nie mogę tego otworzyć. Dobra, to musi być ten pierwszy raz. Aaaa! <laughs> Jezu! Pies się poszedł gdzieś, patrzę, gdzie pies jest. O, folika zdjęta. Dobra, teraz z wami to otwieram, dlatego super. Bardzo się cieszę, że ze mną jesteście. O ja cię, o ja cię, ja cię! Uff, hu, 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 to jest ta karteczka, wszystko. Ja nie mogę, ja cię kręcę. A, patrzcie! Kochani, moje AirPodsy się teraz ładują. O, widzicie, ładują się. I ja się bardzo cieszę, jak się ładują, bo będę niedługo je zaraz używać. Zaraz je zobaczę, jak będą grały. Patrz, kochani, to jest za moje urodziny. To sushi, patrzcie, jakie to jest sushi piękne, Jezu. Nie mogę, patrzcie, jakie to jest pięknie to wygląda. Jeszcze moi dziadkowie przyjadą, będziemy to jeść wszyscy. Ale to jest pycha, te są ulubione, te moje. Wszystkie są dobre, ale się cieszę. Patrzcie, co mój pies zrobił. No po prostu nie mogę. No nie. Hejka, witam was po trzech tygodniach, odkąd zaczęłam nagrywać tego vloga. Wiem, że długo, długo po prostu trzymałam to, ale nie miałam żadnego materiału, a chciałam jeszcze coś zobaczyć, co się stanie za trzy tygodnie. Tak, trzy tygodnie. E, I <laughs> tak, już jest trzy tygodnie po moich urodzinach. E, dużo osób mi pisaliście, żebym pokazała wam prezent, co dostałam, ale ja poczekam, aż sobie tego vloga i wtedy wam pokażę.
No i jutro w ogóle się mam spotkać z moją przyjaciółką, bo właśnie długo się nie widziałyśmy, a... E, i jutro mam się też spotkać z moją przyjaciółką, bo długo się nie widziałyśmy. I jeszcze, kochani, odkąd mam AirPodsy, to kupiłam sobie taką obudowę na nie, właśnie taką silikonową. E, z Bershki, też w Bershce są takie teraz na Pro. Myślałam, że nie ma na Pro, ale były, bo najwięcej jest na te zwykłe, a ja mam Pro i moja siostra też ma Pro, no i takie wzięłam. A moja siostra będzie miała fioletowe. Ja mam pomarańczowe, moja siostra ma fioletowe i ja za nie, no, też kupiłam przez internet, ale za nie zapłaciłam chyba za jakieś siedemdziesiąt złotych. No. Hejka, kochani! Znowu się do was odzywam, teraz jestem z Antonkiem, moją psiną. A, czekajcie, on je liże. <laughs> On je zawsze tak liże, patrzcie, urósł już, to jest duży, patrzcie, jaką on ma mordkę, odkąd go kupiliśmy, już ma taką mordkę. <laughs> Tak, Antonek? Tak, tak, kochasz mnie. <laughs> Kochany piesek, wiesz, on jest taki kochany psina, tak, tak, kochana psina. On uwielbia jak się... Hejka! Witam was jeszcze raz, no, w kolejnym dniu, już po kilku dniach, e, odkąd właśnie mówiłam wam, że się spotkam z Oliwką, już się spotkałyśmy i dostałam też o niej też. Zaraz wam pokażę co i też wróciliśmy przed chwilą z galerii. E, no i też tam mm, ja mam, dostałam trzy rzeczy i mamy jeszcze tak, e, i mamy jedną bluzkę znowu taką samą. W ogóle już mamy tyle ubrań takich samych i no, chyba z dziesięć już, jak policzyłyśmy.
No, dużo.
No i jeszcze wam w ogóle pokażę, co wczoraj mi przyszło. To jest ten, jak to się nazywa? Gwiazd.
Projektor.
Projektor gwiazd, tak. I teraz wam pokażę, jak wygląda i pokażę wam, jakie ubrania dzisiaj wzią- e, kupiłam i jakie dostałam od Oliwki. Dobrze, pierwsza rzecz, którą dostałam, to jest taka ta koszulka z tutaj z napisem i to jest rozmiar X S, bo ona jest długa, ona jest długa akurat. Kolejna to jest tak ten topik z Bershki właśnie, wszystko jest z Bershki i to jest M K. Ja w ogóle ten topy są takie fajne, ja chciałam w tamtym roku, ale nie kupiłam go wreszcie. E, I kolejna to jest ta właśnie ta bluzka z um, arbuzami i to jest rozmiar M K. I ta z takimi tutaj różami. Ja w ogóle Oliwce tą samą kupiłam, dlatego no. E, I tu też jest M K. Kolejne to już rozpako- odpakowałam długopisy. To są takie z takiego marmurka. Takie dwa i one piszą na niebiesko. I tutaj są jeszcze takie gumki e, squishies. One się tak chyba mówiło właśnie, tak? Też z Bershki. E, no i też te takie te spodnie właśnie tą Oliwkę dostałam. No i to tyle. I jeszcze taką jedną bluzkę, którą mam dzisiaj na sobie. A teraz wam pokażę. A, jeszcze tutaj mam notes. Dobra, tutaj zawieruszył się jeszcze taki notesik. E, oj.
<laughs> W linie. I dzisiaj pierwszą rzeczą, którą znalazłam właśnie w Zarze, to jest taka koszulka, takie paski. E, I ona była tutaj na przecenie z trzydziestu sześciu na dziewiętnaście. No na dwadzieścia, bo dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, czterdzieści pięć procent. I to jest rozmiar M K. Ale mi się bardzo podoba, ona jest taka mała. No to bardzo fajnie. I już ostatnią dzisiaj koszulką, którą e, właśnie mm, dzisiaj kupiłam. Mama mi kupiła, to jest taka właśnie z tutaj, takie z takim naszyciem. E, I to jest ze Stradivariusa i ona była z przeceny z siedemdziesięciu na dwadzieścia pięć. E, I to jest rozmiar X S. Oliwka ma S, a ja mam X S. I już ostatnią rzeczą, którą dzisiaj e, mama mi kupiła, to jest taka bluza. Tutaj jest Replay. E, no, tutaj taka. I tutaj ma taki tutaj naszy, takie, mm, no, takie ma tutaj e, literki. I tu jest, no, e, z tym. E, I to było z T K Maxa. W T K Maxie znalazłam, e, to jest rozmiar X S i za sto złotych, ale ich cena trzysta sześćdziesiąt pięć na sto. No to dobrze, dobra cena. I one, to jest takie milutkie, bardzo fajne. No i to wszystkie rzeczy, które właśnie ostatnio dostałam od Oliwki i dzisiaj. E, no i jak mówiłam wam wczoraj, wam, e, przed chwilą wam powiedziałam, że wczoraj mi przyszedł projektor gwiazd. Teraz strasznie to jest wszyscy modne. To widziałam na TikToku, na Instagramie. E, no i pomyślałam, że właśnie też takie zamówiłam, biały. E, I testowałyśmy już z Oliwką, bardzo fajnie, w ogóle e, się od razu podłącza do telefonu. Ja to na AliExpress kupiłam. Mm, I tutaj widzicie, ma to wszystkie włącza, przełącza, pilot leży tam. E, no i super to wygląda, bardzo fajnie. E, no i tak tutaj wygląda pier... O, o, ostrość. Zawsze wieczorem nie mogę złapać takiej ostrości. E, no i pierwsze to tak wygląda właśnie mm, niebieski. Zaraz wezmę sobie inny kolor, bo jakoś ten mi nie pasi. O, widzicie? O, na przykład czerwony. Ale mój ulubiony kolor w ogóle to jest chyba ten. Ten jest przepięknym kolorem. Ślicznie on wygląda. Albo patrzcie tak, ślicznie, to jest po prostu ekstra. Mi się strasznie podoba ten projektor gwiazd. To jest taki, no fajny. Dobrze, kochani, to już na tyle w dzisiejszym vlogu. E, nagrałyśmy z Oliwką już e, jeden odcinek, właśnie tak to chyba ten się pierwszy pojawi, e, bo już długo go <laughs> nagrywam, od siódmego stycznia już go nagrywam, to długo.
No, a dzisiaj jest
E, dzisiaj jest który? Chyba drugi luty.
drugi luty.
Miesiąc ten jeden vlog nagrywam, no ale cóż, tak jest, tak jest z nagrywaniem vloga. No i my teraz...
No bo nie mogliśmy się spotkać i tak.
Tak, właśnie, bo nie mogliśmy się spotkać, a ja czekałam na to, aż my się spotkamy i po prostu czekałam, czekałam, no. I może teraz ponagrywam jeszcze mm,
Odcinek jakiś?
Taki, tak. I m- jakieś TikToczki, żeby były jeszcze na mój profil i Oliwki profil.
Może jakieś zdjęcia?
Może jakieś zdjęcia. Musimy sobie zrobić jakieś zdjęcia, nie?
No.
No, no to my się żegnamy i widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Pa, pa!